Osłona ewoluująca tutaj.
Przyda mi się to.
Poziom trzeci. Celownik tutaj. Osłona ewoluująca tutaj. Poziom drugi.
Tam jest błazen. Mam szczęście.
Zauważyłem tylko. Tam.
Walą do mnie!
Bogowie obdarzyli mnie celność.
Wprowadzam nową zmienną.
Zniszczyłem wrogą osłonę.
Mam dobrą widoczność.
Strzelają do mnie.
Jestem pod ostrzałem.
Pułapka zastawiona. Pozostaje czekać.
Walę we wroga.
Używam zestawu Feniksa. Granat.
Replikator jest w drodze.
Walą do mnie. Przeładowuję. Ładuję osłony.
Zniszczyłem osłonę. Została połowa od... Jestem pod ostrzałem. Zniszczyłem wrogą osłonę. Przeładowuję.
Błazen do mnie strzela. Ładuję osłony.
Strzelają do mnie. Ładuję osłony. Strzelają do mnie. Pułapka zastawiona. Wkrótce zbierzemy dane. Udzielam pomocy medycznej.
Jestem pod ostrzałem. Muszę podładować osłony.
Niech posmakują druzgocącego uderzenia.
Posłałem granat termitowy.
Przeprowadzam druzgocące uderzenie.
Jestem pod ostrzałem. Atakuję wroga.
Rozwaliłem wrogą osłonę. Druzgocące uderzenie poszło.
Zbadać ten obszar.
Przeładowuję.
Przeładowuję.
Muszę podładować osłony.
Ładuję osłony. Kolejna zmienna dla moich królików doświadczalnych. Stawiam kolejną pułapkę gazową. Rozstawiam pułapkę gazową.
Uwaga! Zamykanie pierścienia.
Znajdujemy się już w kolejnej... Strzykawka tutaj.
Muszę się zająć ranami.
Cofam to.
Skanuję otoczenie.
Wprowadzam zmienną.
Zrzut zaopatrzenia w drodze.
Zrzut zaopatrzenia w drodze. Powinniśmy iść tutaj.
Zabój.
Nowy lider zabójstw. Nie ukrywam. Pragnę tego tytułu.
Runda trzecia.
Zrzut zaopatrzenia tam.
Licznik pierścienia.
W siebie!
Nie wszyscy znajdujemy się wewnątrz pierścienia. Nie wszyscy są też godni dalszej walki.
Replikator w drodze.
Replikator leci z góry. Rygiel do strze... Celownik laserowy tutaj. Poziom trzeci.
Kolejna zmienna dla moich szczurów. Uważajcie, wprowadziłem zmienną. Pułapka zastawiona. Pozostaje czekać.
Zost...
Dodaję niezależną zmienną. Wprowadzam nową zmienną.
Pułapka gazowa rozstawiona. Stawiam kolejną pułapkę gazową. Ciągle wszystko widzę. Dodaję zmienną.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Od razu w pierścieniu. Stawiam następną kolejkę.
Uwaga, nadciąga zrzut zaopatrzenia.
Te zrzuty zaopatrzenia to czynnik, który zapewni nam przewagę. Niezależna zmienna dodana do równania. Rozstawiam pułapkę gazową. Pułapka zastawiona. Wkrótce zbierzemy dane.
Wróg w pobliżu. Walczę z wrogiem.
Strzelają do mnie.
Zniszczyłem osłonę wroga.
Nadchodzi stary dobry druzgocące uderzenie.
Pułapka gazowa rozstawiona.
Przeładowuję. Skanuję obszar. Wróg powalony.
Nadchodzi stare, dobre, druzgocące uderzenie.
Rusza licznik pierścienia.
Rzucam odłamkowy. Odsunąć się. Odpalam druzgocące uderzenie.
Weźcie głęboki oddech. Rozstawiam pułapkę gazową. Osłona wroga zniszczona.
Błazen zdjęty.
To był ostatni członek.
Uwaga, lider zabójstw został
Oddział wypadł z równania.
Ładuję osłony.
wyeliminowany.
Lider zabójstw.
Przeciwnik tam!
Ogień.
Cel w polu widzenia. Jestem pod ostrzałem. Walczę z wrogiem.
Leczę się. Już mnie nie będzie.
Pierścień już blisko. Czas jest naszym sprzymierzeńcem. Przeła...
Zniszczyłem osłonę wroga. Jestem pod ostrzałem. Zniszczyłem osłonę wroga. Osłony się ładują.
Błazen do mnie strzela.
Wrogą osłonę.
Druzgocące uderzenie poszło.
Skanuję obszar.
Nadchodzi stare, dobre, druzgocące uderzenie. Ładuję osłony.
Pół minuty. Strzelają do mnie. Powaliło mu... Niech przeleje się krew.
Ładuję osłony.
Skanuję obszar.
Jestem pod ostrzałem.
Walą do mnie.
Rzucam granat odłamkowy.
Jestem pod ostrzałem.
Przeładów. Wróg powalony. Skanuję obszar.
Żartowniś, tu!
Strzelam do obiektu. Strzelają do mnie. Osłona wroga zniszczona.
Obnaż.
A, dostałem.